O Boże, o Boże, prawie bym się spóźnił na samolot.
Już?
Dzień dobry.
Witamy, witamy. Y, Jest, y, witam pana w samolocie y, Światosław R.
Hmm?
Jest tutaj najlepszy, to są, jest najlepszy samolot. Proszę się usiąść sobie w klasie, y, oczywiście pierwszej.
Pierwszy, wiem.
Tak, proszę sobie usiąść. Wypierdzielił pan śmieci, ale y, dobrze. Zaraz przyjdzie moja stewardessa y, Światosław, Światosławusia. Zaraz tutaj z panem pogada sobie, bo musimy coś uzgodnić jeszcze, ale to ona zaraz przyjdzie.
Dobrze. O tak, oglądamy mój odcinek, oczywiście.
Witam pana w Światosław R. Czy chciałby pan coś, nie wiem, do jedzenia, do picia, a może chciałby pan terapię szokową?
Ogórki.
Ogórki, okej. Ogórek, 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 zaraz, co? Okej, już pan daje tutaj, niech pan tylko trochę poczeka.
Też ogórków.
O, proszę, to jest zielony ogórek w kształcie kuli, może pan go sobie zjeść. Tak, dziękuję. Zaraz przyjdzie pan Borys, który pana bardzo obsłuży tutaj. Powiem ci, że ten pikel to jest taki pedał trochę, ale ogólnie no da się z nim wytrzymać.
Dobra, widzowie, oglądamy. Oglądamy.
Okej, idziemy do kibla. Nie, do męskiego się nie chodzi. Do damskiego. Dlaczego ja poszłam do damskiego?
<laughs> Przepraszam bardzo.
Y, niezręczna sytuacja. Dobrze, y, proszę, żeby pan y, wziął sobie... Opanował się w sumie, bo zaraz mnie pan zabije tą walizką. Y, ale jeżeli pan chce, nie wiem, y, jeżeli pan coś jeszcze chce, to niech pan mówi. Ja tutaj mogę panu zaoferować dużo rzeczy.
Wiesz pan, co chce?
Stewardesso! Dlaczego mamy miny w... O kurde, y, tam jest mina.
Yy, siema. Chcesz...
Y, idioto!
Jak wy traktujecie swoich...
Mówiłam ci,
Dobra.
E, ogólnie nie słyszę... Coś ty zrobił?
Co się panu stało? Proszę pana.
Nie wiem. Nie mogę się nawet zabić! What the hell? Chyba muszę wyjść i wejść.
Nie warto jest, nie warto się zabijać.
Coś ty zrobił, proszę już tego więcej nie robić, proszę pana. Ja przez pana, ja przez pana dostałem traumę, muszę, musiałem wyjść z tego samolotu i znowu muszę do pana wejść, ten durny.
A, to bardzo przepraszam, bardzo przepraszam.
Panie Pikolasie Cage'u, ja rozumiem, że pan jest tutaj wielkim celebrytą w świecie pikli i że pan pomagał Robertowi Pieczarce, no ale co to ma, wy- co to ma być, że pan nagle atakuje kuźwa swojego pilota? To, to nie może być, bo zaraz ten samolot wywala na World Trade Center.
Każdy okular.
A chyba nie chciałbyś, żeby każdy okularnik ma w dupie grzejnik.
Dobra, proszę pana, niech pan. Dobra, kiedy pan przyjdzie? Jakby... Dobra, nie, widzowie, coś panu przypomnę.
No jestem, proszę pana, ale proszę mi już, proszę mnie, proszę mi już nie dawać terapii szokowej.
A czemu? To tylko terapia proszkowa, najnowsza w- na tym świecie.
Panie Pikolasie Cage'u.
Tak?
Ja idę po Światosławessę, ja, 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 ja nie mogę z panem wytrzymać. Tak szczerze.
Dobra, widzowie, podglądamy go. Daj mu tam kamerę. Nie widzę go! O Boże, co tu robi Światosławowa?
Nie ma być. Jestem Borys.
Dzień dobry.
Witam, witam. Dzień dobry, widzę, że pan tutaj już się sam obsłuł. Czy to jest kamera?
Nie!
Czy to jest kamera?
<laughs> Nie! Widzowie, ja za to dałem trzy tysiące. Dobra.
Ja zaraz będę trzy tysiące na swoje leczenie.
<laughs> O Boże, Boże. Co to za samolot? Ja idę do toalety, idę do toalety, idę do toalety.
Światosława do mnie!
Okej, okej, proszę pana Borysa.
Widzowie, trzeba stąd uciec. Trzeba jakoś stąd uciec.
Pana, proszę pana, czy Światosławessa pan, pana chciała zaatakować?
Nie, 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 jestem w toalecie, proszę nie wchodzić.
Ale nie, ja naprawdę się pytam, bo ja nie wiem, czy ją wywalić przez okno, czy nie.
Nie, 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 pan nie, nie wywala. Sam się zemszczę. Dobra, widzowie, nie wiem co robić.
Okej. Tutaj przed toaletą ma pan, jakby co, to pan tutaj ma tabletki na migrenę, oczywiście przed toaletą.
Chodź. A, a.
Jakby pan coś jeszcze potrzebował, to proszę mówić.
Dobrze. Ja już wychodzę, ja już wychodzę. A mam pytanie do pana, Borysie.
Tak? Tak?
Czemu ten telewizor jest zakrwawiony?
Tak? Który? Ten? No nie jest zakrwawiony, nie wiem, o czym ty mówisz.
No, u mnie jest. Dobra, proszę pana, wie, wie pan co robimy?
Co? Dzieci.
Nie.
Nie, coś ty zrobił.
Patrz pan, nagrywamy taki, taki trend, że wyrzuca się najdroższe kamery za okno i patrzy się jak lecą.
Okej, no ja, ja, ja też ten nagry... Światosławessa podobno nagrała z panem ten, ten trend.
O Boże, coś się na skrzydło nam upadło.
Don't worry, ja już tam idę.
Uuu, leci, leci.
Nie, nie muszę.
Dobra, nagrywamy trend.
Okej, spadła.
On spadł.
Spadła tak jak moje marzenia o byciu lotnikiem.
Straciłem połączenie, brak sygnału.
No dobra, no to jak pan się, jak pan się tak dogadywał ze Światosławessą, to ja po nią idę.
Właśnie widzowie uciekać.
Nie słyszę cię, ty skurczysynu. Otworzę każde drzwi do łazienki. Choćbym miała przeszukać cały samolot.
To może sobie, może sobie pani przeszukiwać do wody. Nie wiem.
Gdzie?
Może. Nie mogę.
Gdzie ty jesteś, skurczysynu?
Zostaw mnie, nie. Panie Borysie, panie Borysie. Ja ci to... Otwórz! Pomocy! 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 Pomocy!
Nie widzisz?
Nie, to nie Pomocy!
Halo? Czy wszystko z panem dobrze?
Pomocy! Pomocy! Ratunku!
Po- Pomóż panu?
Proszę.
Pomóż panu? Nie, szybko, wracaj, wracaj, szybko, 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 otwieram drzwi. Proszę wejść zamknąć drzwi, Światosława nie żyje.
Niech mi pan daje ciało.
Tutaj. Może pan je wywalić za okno.
Jak zespawać rzeczy, bo ja zapomniałem, proszę pana.
Co?
Jak spawać rzeczy?
Nie spawaj, nie spawaj jej, nie spawaj jej. Ja, ja ją wolę wywalić.
Ale nie, chcę spawać ją do kamery, żeby nagrać, jak naspada.
Aha, to trzeba było sobie wziąć takie, takie narzędzie stare, które się nazywało spaw. Ono tam było takie pod kłód kiedyś, ale no to te kóły to już jest zamknięte.
A, spaw, okej, mam.
No ja idę do toalety. Ej, kim ty, ja, kim ty jesteś?
A jak pani to zespawować?
Kim ty ja?
Co się stało panu Borysowi? Nie!
Knock, knock, motherfucker.
Ugh!
Ucieczka!
To Stany Zjednoczone Ameryki.
Ja idę do toalety!
Podobno zabiłeś Borysła Wessę.
<laughs> Ja idę do toalety, proszę pana. Niech pan...
Podobno zabiłeś Światosława Wessę, a ja zabiję ciebie.
Nie, ja tylko... Dobrze, ale jak wyjdę z toalety, dobra?
Otwieraj drzwi. Mhm. O nie!
Chodź tu, knok, knok, motherfucker.
Eee, szybko przywróć Borysa do życia, przywróć Borysa do życia.
The U K! A, dobrze, poczekam.
Raz, dwa. O ty skurwysynu, zabiłeś mnie. Siema.
<laughs> Co pan zrobił?
To był brat Światosława Wessy.
O.
Spuściłem go w kiblu.
<laughs> Fajnie.
Spuściłem go w kiblu, on, on już nie żyje. W ogóle zauważył pan, że nie ma tutaj w ogóle jakby, no nikogo tutaj nie ma na tym samolocie, tylko my. To jest, to jest trochę dziwne.
Mm, mm, prawda. Nie wiem, co się stało.
Co to jest?
O, zabiję to!
Bo to... Dobra, ja idę sterować samolot, proszę tutaj sobie pooglądać twoje, swoje odcinki, bo wiem, że pan jest e, youtuberem. Ach. Światosław Wessa, dlaczego mi stoisz na szybie?
Jak to się to... Co? Słyszeliście to, widzowie? Bo ja mam tam podsłuch założony. O, chodź tu!
Tylko wejdziesz.
Samolot.
Tylko spróbujesz. A dupę ci upier... Nie zabijaj mnie. Ja, ja, ja nie.
Zabiłem ją. Zniknęła!
Proszę pana, czy pan przeżył?
Ledwo.
Ja też ledwo. Światosław Wessa jest posrana. Ona, ona nie może tutaj z nami być.
No.
Chyba że my chcemy my musimy przeżyć.
Czemu, czemu nie mogę pomóc? Czemu nie mogę zrespić Yoshi? Czemu nie mogę wezwać Yoshiego, mojego przyjaciela, który nam pomoże?
Nie wiem. Już, już ci powiedział, że będzie tutaj w następnym locie.
Aha. Za ile wylądujemy?
Nie wiem. Chyba jeszcze długo. Co to jest?
Aaaa!
Co tu chodzi?